Witam serdecznie. Kolejny dzień, kolejna naprawa, ale zanim dojdziemy do naprawy, to chciałbym dać tutaj komentarz do pewnego wyjaśnienia. Jeżeli chodzi o płatne promocje u mnie na kanale. Słuchajcie, jeżeli są u mnie płatne promocje na kanale, a była tylko jedna e, reklama płatna, na której mieliście, jeżeli film załączyliście, to było tam na górze zaznaczone e, płatna reklama, tak? E, jeżeli chodzi o te pukanki, które są o tam, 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 tam. E, słuchajcie, ja je normalnie kupuję, nikt mi z nieba ich nie daje, a to, że będzie mm, konkurs, no to jest to w porozumieniu z y, firmą Forte, która powiedziała, że na konkurs da takie pukanki, tak? Czyli jest sponsorem. Także firma Forte jest sponsorem y, konkursu. Jeżeli chodzi o następne rzeczy takiego typu jak S K V, też to żeśmy zakupili. Takie rzeczy jak widzieliście gdzieś tam na kanale, zacisk hamulcowy chyba, co to było? Nie Kamoka, tylko Max Gear.
Max Gear?
Max Gear też żeśmy zakupili, słuchajcie, my te części to wszystko zakupujemy. Był jeden konkurs już też, yy, do wygrania była turbina i ten konkurs oczywiście częściowo zasponsorowała firma yy, turbiniarza, a drugą część daliśmy my z własnej kieszeni, tak jak olej, filtry i właśnie na część tej turbiny. Także słuchajcie, ja nie mam nic do ukrycia. Ktoś tam napisał w komentarzu, że chciałby to usłyszeć na wizji. Mówię na wizji wyraźnie. To Forte, które ja Wam pokazuję, e, czy tak jak miałem wcześniej Liqui Moly, które używałem, tak, mówię wprost. Forte jest drogie, ale jest dobre. Naprawdę robi robotę. Robi tą robotę i to wizualnie i odczuwalnie robi robotę. Jeżeli chodzi o tamten wcześniejszy specyfik, który powiedziałem, myśmy używali, bo nie znaliśmy tego Forte. Też robił jakąś robotę, ale uważam, że ten zdecydowanie ma więcej produktów i możliwości niż na przykład konkurencja, tak? Wypróbowałem. Wypróbowałem jedno, drugie, trzecie, bo chyba T K też żeśmy próbowali, prawda? Tak, było coś takiego do układu paliwowego, też próbowaliśmy.
Dawno, dawno temu.
To było dawno temu. Słuchajcie, nie jest to żadna reklama, ani nic takiego. Tak jak ja Wam pokazuję różne części, czy to są części, dajmy na to, nie wiem, i na nie, i na luk, i tak dalej, i tak dalej, tak, bo prosiliście, żeby Wam pokazywać, które części montujemy, to Wam pokazuję, które części montujemy i tak samo ja Wam pokazuję na przykład, jaką pukankę stosuję. Ja. To jest moje doświadczenie.
Ja się z tym, że tak powiem, zapoznałem, pomacałem i uważam, że jest to jedno z najlepszych płukanek, która jest na rynku dostępna. Tak, nie jest to tania płukanka, powtarzam jeszcze raz, no ale coś za coś, tak? Coś, co jest dobre, to nie kosztuje to parę złotych, tylko jest zdecydowanie droższe. Tym, tym bardziej, że jest to robione na bazie oleju. Dobrze, także więc co? Tak jak do tego komentarza nawiązując, kolego, mam jaja, jestem w stanie Ci to powiedzieć przed kamerą, nie mam nic do ukrycia. A teraz zapraszam do następnej naprawy. Następną naprawę mamy T cztery, T cztery bez kariery. Znaczy nie ma, inaczej. Następna naprawa to jest T cztery, gdzie bez T cztery nie ma kariery. Ok. Jest to trochę nietypowe T cztery. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj silnik benzynowy, dwa litry benzyna. Ile to ma koni? osiemdziesiąt cztery konie. Słuchajcie, zawrotna, zawrotna moc. Pozwólcie, że wezmę tylko oświetlenie jakieś. Dobra, co tutaj mamy do wykonania? Przede wszystkim do wykonania jest praca silnika, dlatego że właściciel twierdzi, że jeżeli przełączy na benzynę, ten pojazd w ogóle nie pracuje, on się dusi, krztusi i tak dalej, tak? Jest jedno podejrzenie, bo jak Wam już wcześniej mówiłem, tak? No, żeby znaleźć jakąś usterkę, przyczynę, co najlepiej zrobić? Przeprowadzić wywiad z właścicielem, w jakim momencie to się stało, dlaczego to się stało, co w tym momencie zrobił, czy nacisnął gaz, czy co. Więc właściciel nam podsunął pomysł, że po prostu przełączył go z gazu na benzynę, bo zatankował sobie do pełna benzyny. No i w tym momencie auto zaczęło się dusić i krztusić. Na gazie tego nie ma, na benzynie jest. Czyli mamy już jakieś światełko w tunelu, mniej więcej naprowadzone, co może być. Właściciel jeszcze twierdził, że niedawno go zakupił i co się okazuje, to to, że poprzedni właściciel w ogóle o niego nie dbał. Takie, tego typu rzeczy jak filtr, tutaj nic nie widać. Tego typu rzeczy jak tutaj filtr na przykład paliwa najprawdopodobniej nie wymieniał, nie odpalał go w ogóle na benzynie, to auto było odpalane i wyłącznie na gazie, więc yy, najprawdopodobniej wyjmiemy ten filtr paliwa, jeżeli będą tam jakieś ciała obce, będzie brudny. Skończy się tym, że będziemy demontować zbiornik po to, żeby tam ten smog wyczyścić cały. No, utrudnione mamy zadanie, ponieważ tu jest yy, trzy czwarte baku. Następną rzeczą, która jest, którą musimy wykonać koniecznie, to nie podlega dyskusji, tam już shorta macie wrzuconego. Słuchajcie, tutaj mamy układ hamulcowy cały. Jak możecie sobie zauważyć, to jest korektor siły hamowania. Dosyć ważna rzecz. W tym pojeździe to po prostu wszystko stoi na dębowo, nie idzie tego ruszyć, nic z tym nie można zrobić. Korektor wymieniamy na nowy. No i powiecie, no dobra, korektor będzie wymieniony, a co z tymi przewodami? No, przewody są bardzo, bardzo mocno skorodowane. Całe przewody lecą nowe. Tutaj jakaś część jest miedzianki wstawiona.
Nie będę się bawił z tymi gumami, te gumy mają swoje lata, też wjeżdżają nowe. Tak samo możecie zobaczyć tak jak wygląda, tak? Tutaj to nawet klucza nie ma za co załapać, więc wycinamy je. Wszystkie te przewody wycinamy, wstawiamy nowe. E, auto ma robić dosyć spore trasy, więc będziemy takie rzeczy właśnie wycinać. Tak samo tutaj, aż od samego zacisku. Lecimy od samego zacisku z nowymi przewodami. Tu jak możecie zauważyć mamy już zieleń, bo to jest przewód miedziany. I teraz tak, były dwie opcje, ja klientowi przedstawiłem dwie opcje. Opcja numer jeden to naprawa auta z przewodami miedzianymi. Z czym się wiąże ten problem? Jeżeli auto pojedzie do Niemiec, może mieć problemy, bo jak go tam skontrolują, Niemcy nie honorują w ogóle przewodów, przewodów miedzianych. A tu możecie zobaczyć, mamy plątaninę, część miedzianych, część stalowych. Gdzieś tu widziałem, słuchajcie, jeszcze taką dosyć mega rdzę. To ona jest tu, na tych przewodach. O, zobaczcie. Tu przy tych złączkach, tak? To zaraz spuchnie i pęknie i się skończy hamowanie. Skoro klient chce trochę pojeździć, a najprawdopodobniej e, to auto będzie lekko przerobione na kampera, więc chcą pojeździć sobie państwo gdzieś tam, coś pozwiedzać i tak dalej, tak? Nie daj Boże, pojadą gdzieś za granicę, strzeli hamulec, będzie problem. Więc tutaj robimy hamulce. Do niego nie dostaniemy przewodów stalowych, bo nie ma, nawet w serwisie nie ma, niedostępne. No chyba że zanim zaczniemy robić te hamulce, ale podejrzewam, że ten odcinek już zostanie wyemitowany, jak już będą hamulce zrobione. No chyba żeby nie były, to dajcie znać, kto może mieć takie stalowe, oryginalne przewody, byłoby fajnie. Ale na dzień dzisiejszy stajemy na tym, że co? Kupujemy w zwoju przewód stalowy i zakładamy, dorabiamy, tak, dorabiamy wszystkie przewody na stalówkach. Także cały układ hamulcowy tutaj będzie wlatywał. Nie wiemy jeszcze, jak zaciski wyglądają. To będziemy oczywiście na bieżąco informować Was, no i klienta przede wszystkim, przede wszystkim klienta. No i druga rzecz, która tutaj jest bardzo, bardzo nieładna, to już Wam pokazuję, a mianowicie mega wycieki na tym silniku są. Słuchajcie, to jest wszystko zalane, ale spoko. Będziemy to uszczelniać. Cały ten silnik uszczelnimy. Wy się gdzieś tam w komentarzach pytaliście, no dobra, ile to będzie kosztowało. Słuchajcie, w tym momencie to jest nieważne, ile to będzie kosztowało. Popatrzcie na ten pasek rozrządu. On całe lata, ja go wczoraj mogłem zdjąć tam z tego kółka. Oczywiście już rozrząd mamy nowy. I teraz małe wytłumaczenie, jeżeli chodzi, chodzi jeszcze o rozrząd. Tak, nie lubię, nie lubię. Zawiodłem się na Inie, ale nie mamy tu wyjścia. Słuchajcie, przy tym aucie nie będziemy mieli wyjścia zbytniego, dlatego że Bardzo mało części jest do tego auta, bo to jest dwulitrowa benzyna. Nie jest to popularny silnik, więc nie mamy wyjścia. Mamy już rozrząd. Rozrząd oczywiście inny, bo tylko taki był dostępny. Nie mieliśmy nic innego dostępnego. Dobra, my się bierzemy za robotę, a Was zapraszam na materiał. Dobra, a jeszcze wracając do tego tematu yy, tych płatnych reklam, czy jak to tam nazw- nazwałeś, kolego. Słuchaj, jest jeszcze jedna rzecz. Chcielibyście mieć jakieś yy, konkursy. Chcielibyście, żeby te filmy lepiej wyglądały. Chcielibyście, żeby było lepsze oświetlenie. Chcielibyście, żeby był lepszy dźwięk. Słuchajcie, yy, skąd trzeba na to kasę brać, tak? Są reklamo, są reklamo, byliby reklamodawcy, płaciliby, byłby lepszy sprzęt. Tak jak tu w tym wypadku, w tym momencie jest modernizacja kompa robiona, bo chciałbym przejść na cztery K. Yy, oświetlenie już zostało zmodernizowane, na to wszystko trzeba kasę. A kasę uważam, że można przeznaczyć właśnie z takich reklam. Tak jak na przykład wystawiłem Wam jedną reklamę i ta kasa poszła właśnie na to, żeby ulepszyć trochę te sprzęty, żeby poprawić jak, jakąkolwiek jakość na kanale. Także dobra, tu mamy chyba temat już zamknięty, ja przechodzę do naprawy. Dobra, co wykonujemy w pierwszej kolejności? Słuchajcie, w pierwszej kolejności musimy się zająć rozrządem. Oczywiście zdemontujemy sobie ten rozrząd, poustawiamy go i najpierw wymienimy uszczelniacze. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko jest po prostu mega zalane. Ale zanim zaczniemy się dobierać do tego rozrządu, tam tylko na górze była pokrywa, która była na dwie spinki. W tej chwili demontujemy pasek. Więc co robimy? Wykręcamy najpierw. Wykręcamy, popuszczamy sobie tutaj te śruby, tak? O, żebyśmy mogli później po prostu wcisnąć sobie tu alternator i zdemontować pasek. Dobra, mamy zdemontowane już te paski. Jeden to jest P K, a drugi to jest tak zwany klinowy. Klinowy napędza Wam tylko pompę i wyłącznie tutaj wspomagania, a P K pompę cieczy i alternator. Dobra, demontujemy sobie teraz to koło, to koło, po to, żeby zdjąć tą całą obudowę. Słuchajcie, to jest mega prosty rozrząd, ale oczywiście pokażę. To dobrze widzę? Patrz, cały utopiony w oleju. Uszczelniaczy nikt nie powymieniał. Dobra, ja biorę jeszcze to kółko, demontuję tutaj.
Ok. Mamy już to wszystko zdemontowane. Co zostaje? Zdemontować tą osłonę, która tutaj jest. Dobra, tą plastikową osłonę jeszcze ściągamy i zaraz będzie rozrząd na wierzchu. Dobra, musimy sobie oczywiście w tej T cztery chłodnicę przesunąć do przodu. I teraz Wam spróbuję jakoś pokazać, na co tu się blokuje. Chociaż nie wiem, czy ktoś będzie miał jeszcze takie auto. Tu jak zobaczycie, gdzie jest to kółko? Tu jest kółko. Na tym kółku mamy opis O T. Podaj mi tam ten śrubokręt płaski, proszę Cię. Ja jakoś tu spróbuję Wam to poświecić, ale czy to mi się uda?
Daj mi latarkę.
Tak, tylko chodzi o to, żeby nie zaślepić, a żeby było widać to O T, te napisy. Trzymaj. Tutaj mamy O na, tej, na tym ząbku, na tym ząbku mamy T, a tu mamy kreskę pomiędzy nimi. I teraz zobaczcie, tu ktoś już wcześniej pomalował, tu jest taka wypustka na tej metalowej blaszce. Ona ma być na środku tej kreski między O a T. To jest jeden, jeden przykład ustawienia, znaczy przykład, jedno ustawienie na wałku. Następnym mamy ustawieniem, a, to ja nie wiem teraz, czy wam to pokażę. Tu między tym gąszczem całym będzie ciężko. Marcel tam świeci, słuchajcie, na skrzyni, ja wam pokażę na schemacie. Mogę?
Mhm.
Dobra. Gdzieś tam spróbujemy się wyszukać, jeżeli się uda nam. Ale chyba nam się nie uda. Chyba nam się nie uda. No przykro mi bardzo, ale tam między tym gąszczem będzie ciężko wam pokazać. To wam pokażę zaraz na schemacie. Dobra. Yy, tam na skrzyni będzie otwór rewizyjny i na nim mamy mieć kreskę. Kreskę oczywiście na kole zamachowym, a strzałkę taką wyżłobioną, można powiedzieć odlaną w obudowie skrzyni. I ostatnia rzecz, która powinna być tutaj do ustawienia, to mamy palec rozdzielacza. Zobaczcie, kopułkę musicie sobie zdjąć. Weź latarkę, co? Tak, tak jakoś tak świeć od...
Mhm.
Tylko nie wiem, czy też będzie widać tą kreskę tutaj z kolei. E, za bardzo. Podświetla się.
Tak?
I tam, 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 tam.
Nie wiem, w którą stronę mam ci.
Od tej strony, o tak. Jakoś tak i trochę wyżej. Czekajcie, tak, żeby wam nie zasłonić. Dobra.
Jak zdejmiecie sobie kopułkę, to tu macie palec rozdzielacza. Środek to jest tutaj w tym miejscu, na tym rozdzielaczu, tak? To jest środek. I tu na kopuł-, na obudowie kopułki jest taki, jakby powiedzieć, jakby uderzenie od przecinaka. W tym miejscu dosłownie jest taka kreseczka wyżłobiona. I ona musi się Wam równo zgadzać tutaj z tym palcem rozdzielacza. Oczywiście ten palec rozdzielacza jest na, napędzany co? Kółkiem pośrednim, który znajduje się tam niżej. Tam niżej. A zaraz zobaczę, może mi się uda to Wam pokazać palcem. A jest taka robota właśnie na aucie, że to jest ciężko Wam cokolwiek pokazać. To koło, to koło tutaj, to jest koło pośrednie. Tutaj macie koło wałka rozrządu, tam co dotykałem pośrednie, no i wał tam takie małe. Wał, no to oczywiście tam ustawiamy, już idę do kompa, już, już lecę, już Wam pokazuję. A jak już Wam pokazać dokładnie, to dokładnie, tak? Już uruchamiamy i zobaczcie. O, nawet tu będzie Wam lepiej to zobrazować. Powiększymy sobie ten obrazek. Cyk. I widzicie. Tutaj O T, pomiędzy tym O T ma się znaleźć właśnie tamten yy, symbol na obudowie, ta wypustka. To jest na wałku. A teraz gdzieś tu było jeszcze wał. O, wał jest. Proszę bardzo, koło zamachowe. Widzicie? Tutaj jest obudowa tej skrzyni. Tu. Ona ma taką jakby strzałkę i na kole zamachowym będziecie mieli taką kreskę. I to musi Wam się zgrać. I wtedy macie pewność, że rozrząd jest dobrze ustawiony. Ok, zobaczcie, mamy już to koło wałka zdemontowane, napinacz zdemontowany. Tutaj koło pośrednie zdemontowane, to koło zębate wału zdemontowane. Jeszcze zdejmujemy sobie całą tą obudowę po to, że słuchajcie, no trzeba uszczelnić to. Zobaczcie, jak to jest mega mokro. Po prostu sporo, sporo jest tego oleju. Czekajcie, ja was tak ustawię. O, to jest wszystko zalane olejem. No i grzech byłoby tych uszczelniaczy nie powymieniać, prawda? Z tych wszystkich uszczelniaczy ten jeden na wale jest, widzę, suchy, ale ja wymieniam wszystkie trzy. Czyli na wale, na wałku pośrednim i na wałku rozrządu. Wszystko wymieniamy, nie będziemy się z tym partolić, bo, bo będzie zaraz pewnie ciekło, jak nie cieknie. Dobra, my działamy. Jak będzie za chwilę coś ciekawszego, znowu pokażę. Dobra, mamy wszystkie uszczelniacze powyciągane. Pokrywę zaworów zdjęliśmy. Słuchajcie, <clears throat> tam jest tragedia.
Oczywiście zaraz wam pokażę, co tam się znajduje. Wykręćmy sobie korek. Zobaczcie na olej. To jest benzyna w ogóle. Z gazem. To auto jest mega zapuszczone, mega. Tak jak właściciel powiedział, bo właściciel niedawno to kupił. Ktoś w ogóle nie dbał o ten silnik. Ten olej nie był zmieniany chyba kupę, kupę lat. Jest Meksyk. Ściągniemy miskę, zobaczymy jeszcze do miski, co tam słychać, ale już się tego boję. Dobra, słuchajcie. Żeby zdjąć miskę, w dwulitrowej benzynie sobie tak nie zdejmiecie. Żeby ją zdjąć, to tutaj musicie odkleić dookoła tą uszczelkę. Dlaczego? Zaraz wam pokażę, jak ją tylko odkleję, bo no jest przyklejona ostro. To jest oczywiście gumowo-metalowa, która ciekła. Wiesz co? Może na razie zakończmy to nagrywanie, bo odklejanie dookoła mi zejdzie tu z godzinę. Pięć. Szybko. Dobra, teraz tak. Dlaczego nie mogliście tej miski zdjąć? Gdyby się okazało, że będziecie taką prehistorię robić jak dwa litry benzyna, to jest kod silnika A A C.
A A C.
Dokładnie. Zobaczcie, co tu jest, ile tego nagaru. Mnóstwo. Bo to jest cała uszczelka. To, co ja ruszam teraz w tej chwili, tu pokaż na rogu, ładnie. O, to wszystko to jest uszczelka. I ona jest tu przyklejana do miski. Ktoś ją przykleił do miski. I dlatego tego nie zdejmiecie, dlatego że tutaj w tym miejscu, a to tak może trochę coś z tym światłem wykombinuję inaczej. O, jakoś tak od tyłu, coś tego.
Mhm.
O, tutaj musicie odkręcić sobie tego smoka. Czyli najpierw musicie oderwać tą uszczelkę od e, miski, dopiero możecie wykręcić smoka i wam to wszystko zejdzie. No i zaraz zobaczycie, jak to wygląda w środku, bo stąd wygląda naprawdę tragicznie. Zobaczcie. To wszystko to jest mega taki nagar. Mega. A ja już to odkręcam, a Marcelowi dam kamerę, niech on wam pokaże, co w misce znalazł. Tu Marcel ma to.
Uszczelka.
No i trochę syfku.
I trochę jakiegoś syfu.
Mamy to wszystko pościągane. I teraz zobaczcie, jak to kiepsko wygląda. Nagar, nagar, jeszcze raz nagar. To wygląda tutaj w ten sposób. Już Wam pokazuję tą uszczelkę, tak? To jest uszczelka, którą widzieliście już. Nagaru mnóstwo. Zobaczcie. Słuchajcie, jak rozmawiałem z właścicielem, <clears throat> właściciel mówił, że niestety, niestety ten poprzedni właściciel, o, ale się tu pobrudziłem. Poprzedni właściciel niestety nie dbał o to auto, nie wymieniał filtrów, no podejrzewam oleju też nie. Także zaraz zadzwonimy do właściciela teraz z tego pojazdu, zadzwonimy poinformować go o wyczynie, odkryciu, co znaleźliśmy w silniku. Zobaczymy, jaka będzie jego decyzja. O, chyba coś odkryłem nowego. Dobra, co znalazłem następne? Zobaczcie. Mamy tutaj pięknie końcówkę kierowniczą wywaloną. Też musimy poinformować. No niestety, to jest auto leciwe i będziemy co chwilę dzwonić na pewno do klienta i mówić, że dochodzi to, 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 to i to, i to, i to. Dobra, Marcel, opuść na dół. A wracając do tej rozmowy, co ja bym zrobił? No zapewne bym się skontaktował i znowu powiecie, że to reklama. Ale dobra, skontaktowałbym się z firmą, która ma dobre płukanki i zastosował tutaj po prostu szok płukankowy. Dosłownie. Nie wiem, czy na samej płukance go nie odpalił, bo wygląda bardzo słabo. Pokażę Wam zaraz od góry, jak to wygląda. A od góry to się przedstawia w ten sposób. O, zobaczcie. Tutaj damy sobie światło. Zobaczcie, ile tego nagaru tutaj jest. Mnóstwo, po prostu mnóstwo. O, tu z tej śruby sobie możemy wybrać takie błoto. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale raczej tak. I zobaczcie. Wszędzie tego jest pełno. Pełno, po prostu mega pełno. Tutaj to trzeba zastosować przynajmniej mega szok do płukanek. Dobra, na pewno co zrobię, zadzwonię sobie zaraz do Forte. Zapytam się, czy mamy coś takiego szokowego, żeby coś tu zastosować. No i zadzwonimy do właściciela. Ale jeszcze w międzyczasie nagram Wam shorta.